W mleku A2 nie występuje podczas trawienia kazeiny peptyd beta-kazomorfina 7 i ma to ogromny wpływ na samopoczucie konsumenta. W chwili obecnej mówi się o tym, że bardzo dużo osób ma nietolerancję mleka, a wynika to najprawdopodobniej właśnie z tego, że konsumenci częściej wybierają to mleko A1, w którym niestety ten związek pojawia się podczas trawienia. Ma to taki wpływ, że pojawiają się dolegliwości trawienne. Perystaltyka jelit zwalnia, w związku z tym pojawiają się wzdęcia, bóle brzucha, ale dodatkowo niektóre prace naukowe wskazują również na to, że związek ten ma wpływ niekorzystny na przykład na zachowania dzieci, u których stwierdzono na przykład ADHD, czyli również ma wpływ na działanie tych neuroprzekaźników czy jakieś zaburzenia neurologiczne. Badania jeszcze trwają, ale rzeczywiście sporo prac naukowych na ten temat powstało.